W trakcie pracy na komputerze często będziemy dodatkowo instalować jakieś gry, aplikacje. Część z nich będzie trafiać do autostartu, czyli podczas uruchamiania komputera będą się uruchamiać w tle, co znacznie może spowolnić pracę komputera, w ogóle sam proces uruchamiania. Aby wyłączyć zbędne aplikacje, klikamy tutaj sobie na start, czyli na znaczek Windowsa, ustawienia, następnie aplikacje i autostart. Mamy tutaj aplikacje, które wraz ze startem systemu uruchamiają się. I na przykład z Microsoft Edge'a nie korzystam, to mogę wyłączyć. OneDrive, jak ktoś nie korzysta, też może wyłączyć. Microsoft Teamsa też, Spotify. Terminal możemy zostawić, antywirusa jak najbardziej zostawiamy. I tak samo możemy sobie Xboxa wyłączyć, jak nie korzystamy. Z biegiem czasu będzie tutaj coraz więcej tych aplikacji, więc zalecam od czasu do czasu wejść tutaj, zobaczyć, czy nic się nie nazbierało. Mogę Ci pokazać też, jak kiedyś się wchodziło na to. Klikało się na przykład na wyszukaj, wpisywało się msconfig, wchodziło się w konfigurację systemu, uruchamianie, otwórz menadżera zadań i mamy to samo praktycznie, tylko troszkę w innym okienku. Microsoft idzie jednak w bardziej takie przyjazne środowisko dla użytkownika, ale to tylko taka ciekawostka. Jeżeli odcinek się podobał, daj łapkę w górę, zostaw suba i do usłyszenia w następnym poradniku. Trzymaj się, cześć.